Górska droga. Całkiem jak życie ekostolarza. To znaczy kręta, ale piękna.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Przyjechałem do Jeżowa, by zbudować dom dla jeża. Ale nie jakiś taki malutki, tylko taki bardziej jeżowiec. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Mieszkacie Państwo w Jeżowie i macie jeża w ogrodzie. To niezwykłe szczęście.
Tak, to niespotykane. Mamy nadzieję, że zbuduje pan dla niego domek.
Jestem gotowy do roboty.
W zamian za to otrzyma pan wspaniałe placki gryczane.
Super, zabieram się do pracy.
Świetnie. Ogród to nasza pasja. Od wielu lat staramy się zagospodarować ten teren, żeby był jak najbardziej przyjazny i otaczającej nas przyrodzie, ale również gościom, którzy przybywają do naszego gospodarstwa. Ogród świetnie się komponuje z budynkami, z budynkiem mieszkalnym, z budynkami gospodarczymi. Staramy się, żeby to współgrało, żeby nie było wymyślne, żeby było naturalne. I na tym nam właśnie zależy. Dzisiaj jesteśmy przeszczęśliwi, że Robin Wood do nas zawitał i że wybuduje domek dla naszych jeży.
Jako stolarz niepokorny podejdę do dzisiejszego wyzwania nieco nietypowo. Użyję materiałów z odzysku. Budujemy dom dla jeża w Jeżowie. Co trzeba wiedzieć o jeżach? Spytajmy eksperta. Szanowni Państwo, jeż w Polsce występuje, prawda, w dwóch zasadniczo generalnie odmianach. To, co uważamy za kolce jeża, to tak naprawdę włosy, które straciły funkcję ochronną przed niskimi temperaturami na rzecz obrony przed zagrożeniem. Dlatego jeżom w zimie jest zimno. Zapadają w sen zimowy, hibernują i ważne jest bardzo, aby mogły spędzić zimę w dobrych termicznie warunkach. Jeże, szanowni Państwo, widzą bardzo słabo, są daltonistami, nie odróżniają kolorów, widzą tylko w zasadzie ruch i odrobinę światła. Mitem jest, że jeże noszą, prawda, na grzbiecie jabłuszko. Jeż żywi się drobnymi owadami, gryzoniami, potrafi zjeść jajko ptaka, ale również żabę czy węża, również jadowitego. Dlatego w ogrodzie jest naszym sprzymierzeńcem.
Powinniśmy wspierać jeże i możemy pomóc im, budując dla nich domy, które pozwalają im przezimować. Budujmy domy dla jeży. Konstrukcja domku dla jeża nie jest specjalnie skomplikowana. Zwróćcie uwagę na to, aby materiały, które używacie, koniecznie były naturalne. Jeże są na to wyjątkowo wyczulone. Po drugie, pamiętajcie o tym, aby wymiary waszego domku w podstawie wynosiły 50 na 50 cm oraz o tym, aby koniecznie wybudować przedsionek, który zatrzyma wiatr, a także spowoduje, że będzie trudniej dostać się do jeża drapieżnikom. Deski zostały przygotowane, czyli wyszlifowane, mają odpowiednie wymiary i są już pocięte na odpowiednie długości. Jakie to są długości, zobaczycie na końcu filmu. Do wykończenia domku użyję dwóch preparatów. Będzie to impregnat gruntujący oraz olej do drewna. No to jak brzmi ten wierszyk o jeżu?
W pięknym domu mieszka jeszcze zobaczę, to się pies.
No rewelacja. Piękny wiersz. Brawa, brawa publiczność. Halo. No bardzo dziękujemy. Każdy dom budujemy od fundamentów, dlatego domek dla jeża również rozpocznę od budowy podłogi. Za pomocą dwóch listew scalam cztery deski po to, aby stanowiły monolit. Listwy spowodują, że deski nie będą miały bezpośredniego kontaktu z gruntem, a więc ciężej będzie im zawilgotnić. Przed rozpoczęciem wkręcania wkrętów w listwy nawiercam otwory. Czas zabrać się za ściany. Ponieważ wymyśliłem sobie taki fantazyjny, łukowy daszek, najpierw stworzę ścianki czołową i tylną, a następnie dwie podpory dachu, które będą go wspierały w części centralnej. Aby wyrysować łukowy kształt, użyję sznurka i ołówka. A teraz za pomocą wyrzynarki oraz nożyka wytnę kształt. Większy sprawi, że cięcie będzie szybsze, a mniejszy, że dokładniejsze. Pierwsza deska wycięta. Teraz potraktujemy ją jak szablon i rysunek przeniesiemy na trzy pozostałe. Dodatkowo w jednej ze ścianek wyciąłem otwór wejściowy dla jeża. Teraz czas na stworzenie ścianek zewnętrznych oraz przegrody na korytarz. Wszystkie trzy deski dociąłem na odpowiednią długość. Następnie za pomocą wyrzynarki ze stopą ustawioną pod kątem docinam górne krawędzie ścianek oraz ścianki korytarza do krzywizny dachu. To bardzo ważne, dlatego że w innym przypadku powstałyby szpary, które wpuszczałyby zbyt dużo powietrza do wnętrza domu i jeżowi byłoby zimno. Za pomocą ścisku scalam wszystkie cztery ścianki, tak żeby łatwiej było mi nawiercić otwory. Przed każdym wkręcaniem, zwłaszcza w przypadku gatunków twardych, warto rozwiercić otwór, dlatego że wkręt bez nawierconego otworu rozszerzy drewno i z całą pewnością wasza deska pęknie. Scalone ze sobą ścianki mocujemy do dna. Mocuję, jak widzicie, najpierw cztery narożne wkręty, ponieważ to pomoże mi zachować idealne kąty ścianki i podłogi. Następnie zaznaczam sobie punkty nawiercenia pozostałych otworów. Staram się, aby w każdą deskę wkręcić przynajmniej jeden wkręt.
Czas na montaż naszej ścianki wewnętrznej, czyli przegrody między korytarzem a salonem domku naszego jeża. Przykładam deskę w odpowiednim miejscu tak, aby korytarz miał wymagane wymiary, czyli 10 cm szerokości. Teraz odrysowuję usytuowanie ścianki na ściance bocznej oraz podłożu, tak aby dokładnie, precyzyjnie nawiercić otwory do montażu ściany. Nawiercam otwory, a następnie wkręcam wkręty. W miejscu, w które wchodzi nam podpora dachu, wycinam zagłębienie w ściance. Najprościej byłoby oczywiście przybić kawałek płyty pilśniowej lakierowanej bezpośrednio do ścianek dachu, ale wówczas nie mielibyśmy możliwości otwierania naszej konstrukcji, a tym samym byłoby nam ciężko wyczyścić wnętrze domku. Chcąc skonstruować dach z użyciem płyty pilśniowej, która będzie nakładana na nasz dach, posłużę się prostym trikiem. Nawiercę trzy otwory w jednej z ich krawędzi, przyłożę płytę i wygnę ją dokładnie do krawędzi dachu, zaznaczę sobie linię cięcia. W ten sposób wycinam odpowiedni kawałek płyty pilśniowej. Następnie naszą płytę przybijam gwoździkami do przypór, które wyciąłem wcześniej. Teraz wystarczy przybić na wierzchnią część klepeczki, które będą dodatkowo chroniły przed niską temperaturą, ale dodają też estetyki naszemu domkowi. Wewnętrzną część domku zostawię w naturalnym drewnie. Z zewnątrz natomiast będę chciał jej zabezpieczyć tak, żeby domek był trwały i solidny. Dlatego dolną część podłogi pomaluję z użyciem impregnatu gruntującego, który zabezpieczy drewno przeciw wilgoci, przeciw gniciu, przeciwko owadom i przeciwko grzybom. Wystarczy nałożyć jedną bogatą warstwę, będzie to schło około 12 godzin. Wszystkie ścianki oraz dach pomaluję z użyciem oleju do drewna. To świetny, naturalny preparat, który chroni drewno, wnika w nie głęboko, zabezpiecza je również w głębi. Zawiera szlachetne woski, dzięki czemu naprawdę świetnie pokryje drewno i doskonale je zabezpieczy. Czas schnięcia to 24 godziny. Po tym czasie nałożę drugą warstwę. Przy budowie domów dla jeży warto zwrócić uwagę na to, aby zwierzęta miały kontakt wyłącznie z naturalnym drewnem. Dlatego zewnętrzną część zabezpieczam z użyciem preparatów, które nie zaszkodzą zwierzętom z całą pewnością. W przypadku oleju do drewna użycie szlachetnego wosku karnauba powoduje, że zwierzęta będą miały kontakt wyłącznie z naturalnymi preparatami.
To co, Zosiu, myślisz, że dobrze to będzie Jerzykowi?
Tak.
Będzie zadowolony, co? Zbudowaliśmy dom dla jeża w Jeżowie, w gospodarstwie ekoturystycznym jako ekostolarze.
Hej, już się ten konik słowami.
Konik się już schował. Dla konika domek wybudujemy w kolejnym odcinku.